Cześć, witam na moim kanale. Dzisiaj będziemy piec pizzę z mortadelą. Dla naszej pizzy potrzebujemy dla farszu cebulka, pomidorek, marchewka, majonez, adżyka, papryczka i mortadela. Trochę wcześniej zrobiłam ciasto dla pizzy. Przepis na ciasto możecie zobaczyć w filmiku o haczapuri drożdżowym. Ciasto jest takie same, więc zapraszam do przeglądu. I zaczynamy od tego, że będziemy wszystkie warzywa, mortadella kroić w kostki. Wszystkie składniki mamy pokrojone w kostkę, oprócz marchewki. Marchewkę będziemy tarkować na tarkę. I teraz mamy wszystko pokrojone. Dodałam do tego farszu majonez, parę łyżeczki adżyki. Adżyka własnej produkcji, ostra, ale można zamienić to ajwarem paprykowym. Dodałam też sól i pieprz i wszystko będziemy mieszać. Mamy już wymieszany farsz i teraz będziemy już formować nasze pizzę. No i dla samej pizzy potrzebujemy już gotowy nasz farsz, potem ser, w moim przypadku to jest mozzarella i już wymieszane ciasto. Przygotowaliśmy dodatkowo blachę, na nią papier do pieczenia i rozgrzałam piekarnik do 180 stopni. I teraz będziemy formować nasze pizzerki malutkie z mortadelą. Smarujemy papier do pieczenia olejem. Mamy już nasze ciasto. Już jak widzimy, już są bąbelki, dobrze wyrosło nam. I na każdą pizzę musimy mieć taką malutką kuleczkę. Gdzieś taką malutką kuleczkę. Na jedną pizzę, na jedną porcję wystarczy nam tyle. I rozkładamy na papier do pieczenia. Zawsze smarujemy dłonie olejem, żeby nie przyklejało się ciasto. Tak.
Tego ciasta, tej porcji wystarczy na 6 niedużych pizz. No i teraz dłońmi staramy się zrobić te kuleczki takie bardziej płaskie. Paluszkami rozprostowujemy te ciasto. I teraz będziemy nakładać nasz farsz na każdy rozplastowany kawałeczek ciasta. Nakładamy bardzo dużo farszu, żeby pizza była soczysta i bardzo pyszna.
No i teraz tak samo bierzemy za jedną stronę i naciągamy ciasto, żeby zrobić taką kopertkę, żeby ten farsz nam nie wyciekał. Staramy się zrobić taką ściankę. O, i wychodzą nam takie ładne kopertki. Tak jak ciasto nam dobrze urosło, jest bardzo elastyczne i łatwo nam się uda zrobić kształt, jaki chcemy. Tak. I zostało nam jeszcze parę. Forma może być nieidealna, ponieważ jak ciasto będzie rosło, to sobie wszystko, te nierówności, wszystko się wyrówna. I mamy takie pizzerki. I na te pizzerki zaraz będziemy nakładać jeszcze naszą mozzarellkę. Pokroiłam w takie plasterki.
No i teraz będziemy układać do piekarnika. Gdzieś pieczemy około 20 minut. Patrzymy, żeby było rumiane i już gotowe. I mamy już upieczone nasze pizze. Tak to wygląda. Można jeszcze podsmażyć mocniej.